Siema, dzisiaj robimy opening. Najpierw to ja zostawcie suba i łapkę. Ja bez przedłużania przechodzimy do openingu. Yy, najpierw zobaczmy szanse, jakie są. O, to całkiem duże, trzeba przyznać. To najpierw zaczniemy od Big Boxa. Duża skrzynka, znaczy. No i nic. Teraz Megabox. Teraz trzymajcie łapy w górę, żeby mi coś wyszło. No nie, no pięć przedmiotów, no trudno. O. O. Hey, it's pretty good. Kurde. Chciałbym to, tą uliczny Ninja Tara. No. Dzisiaj może jak zdążę, to jeszcze wrzucę odcinek z Critical Ops. O, akurat nowe wydarzenie. Kurde, mogłem sobie Gem Graba jeszcze zagrać. Kurde. No dobra, no trudno, to cześć i pa. A i mogłem, jakbym nie zapomniał, jakbym wczoraj tego megaboxa otworzył, to znaczy nie otworzył, to bym miał na ten odcinek dwa megaboxy. No, to do zobaczenia, do zobaczenia i cześć.